Potrafiła przyznać w ogóle do tych pytań, jak to oglądałem wczoraj.
A ja mam nagrane na laptopie te rozmowy.
To może puść to po prostu i ten.
Właśnie puść to, no. I tyle.
Mam nagrane, jak ja mówię do niej prywatnie, czy może się przyznać na live. Ona, że nie, że robimy Norberta, że to robił.
No to puść to teraz, no.
Serio tak powiedziała?
No w sensie, dziękuję Wiktoria za czapkę. No powiedziała, że zrobi się z Norberta debila po prostu.
No to puść to.
Pokaż to, masz to, możesz to puścić?
Tylko to trwa 15 minut, ja musiałbym odszukać dokładny moment.
Dawaj. Nie
Ona mnie zapierdoli, no bo to jest prywatna rozmowa.
Ale to nieważne, ale to jest knurestwo.
Nie, nie przeprosiła niestety.
Nie przeprosiła, powiedziała, że przeprasza za wszystko. No ale za wszystko.
Ale to już jest mega słabe, jak ona jeszcze po prostu mówi bezczelnie, bezpośrednio, że Norbercika zrobią idiotę z niego. Że sobie wymyślił.
Właśnie.
Słuchajcie, 6 różyczek potrzebujemy.
Co za bezczelna.
Gdzie tutaj to będzie? Dobra, to było 16.
On mówi o Klaudii, że ma podgardle, a sam masz twarz okrągłą jak pączek. No bo mam, no ale to jakby tak samo jak ona ma podgardle, co jest w tym złego?
Historia. Zaraz będzie raz dwa.
Powiem ci, że byłeś bardzo słodki w tej czapeczce Mikołaja.
Dziękuję, Wojciechku, podobałem ci się. Chciałbyś zostać moim skrzatem?
<laughs> Nie.
Serca członkowskie, tak, bardzo ważne. Jest rękawica.
Mamy raz dwa, kochani.
Dobra, tu mam ten plik.
No ja wiem. Znaczy, czy szanowała? No nie wiem. O, dziękuję Under the Sky. I love you.
Zrobię inaczej, ja sobie wezmę na słuchawkę.
Lecimy, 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 bo spadnę z ligi. Dzisiaj. Chyba.
Dziękuję za chomika, dzięki Wiktoria.
Dziękuję jeszcze.
Dziękuję Paulina za Korgiego, mamo. Dziękuję, kochana.
Fajny chłopak Norberta. No Norbercik jest super w tym uniwersum.
Tak
Był potrzebny. Kochani, mamy razy dwa. Przegrywamy bardzo z obydwoma.
byłem na jarmarku i nawet dwie osoby do mnie podeszły.
Dziękuję, Żanetka za korgaska.
A ty byłaś, Aneta? Dziękuję za gifty.
On mówi, że on się z nią zaręczy niedługo.
Ej, Wojciechku, ja w ogóle chciałem dla ciebie prezent jakiś na Mikołaja przygotować, ale
Dziękuję.
Ale?
nie przygotowałem.
A nie przygotowałeś?
Dlatego uznajmy, że ta lasagna, którą jadłeś wczoraj, to był prezent ode mnie.
Ty jesteś.
Ej, co ty piszesz, prof. YC? Nie pisz tego, Norberciku.
Psik, psik.
Dominika, czemu ty masz tę chustę taką?
Bo normalnie, czekaj, bo słucham tej rozmowy.
A, okej.
Bo normalnie mam grzywkę w górę, ale nie chce mi się niszczyć znowu włosów lakierem i pastą i tak dalej, więc
No zaraz będą nagrania Klaudii na Mikołajki.
Kiedy ogolę podgardle, nie wiem. Nie wiem.
Czy masz filtry na zęby, żeby ładniej wyglądały?
Ona nie odróżnia uwagi od opinii, nie, uwagi i opinii od hejtu, no niestety. Bo hejt jest wtedy taki, gdy ją ktoś na przykład ją personalnie obraża, że jest gruba, a na przykład opinia, że ktoś ją wykorzystuje, to raczej nie jest hejtem.
Znaczy ja ci powiem, Rebelka, tak, jak chodzi o jechanie z Majewskim, to jeżeli on dzisiaj nie podał fejka, który był wszędzie na czacie, latał, tylko podał prawdziwy, to Majewski jest skończony. Ja go wykończę finansowo. Gwarantuję ci to.
Jakiego fejka podał?
No to, co ci pisali też na czacie. Bo to był fejkowy, nie? Ale mi piszą, że Majewski też podał jakiś i mam nadzieję, że podał prawidłowy. Poważnie. W sensie ja go wtedy zniszczę.
Tak?
Nie mogę się... Tak, jak sobie zobaczę, to go zniszczę.
A ja będę robić za niedługo wycieczkę do show 18.
Mam na jednym, ale tutaj ona się po prostu nie przyznawała.
Zrobimy sobie zakupy, pójdziemy na ziemniaki, kupimy różne warzywa, bakłażany, marchewki, brokuł,
A nie, winów tutaj się nie traci, Ewelina.
Jest mecz?
Tutaj się nie traci winów, jak jest trójka.
To jest eliminacja.
Jak jest 1 na 1, to wtedy.
pomidory. Może przypadkowo upadnę na jakieś warzywa i zgniotę. Nie żartuję. Co fejkowego? Nie wiem.
Nie, teraz nie ma winów.
Właśnie niedawno Majewski o was mówił. No wiem, no teraz tutaj będzie kręcić dramat. Spytajcie o kod na pomidory malinowe obsługi. O, dziękuję za tiarę, kochana. Dziękuję. <sighs> Poprzekładaj owoce. O, to też będzie dobry pomysł. O, dziękuję Paulina za meduzę. Love you. O, już Klaudii donieśli, że nagrania będą odsłuchiwane. Ktoś doniósł. Tak, ustawia więcej emotek.
Nie, dobra, ja się potem skupię, bo teraz to ja słyszę cały czas live i to.
Dobra. Dobra, jestem, bo musiałem odpisać.
Mam fragment,
Dziękuję, wujas.
Chyba czat. Aha.
ale i tak nie wyciszę, Boyczitka, więc później. Mam...
No to jak wyłączyła, to wyłączyła, no trudno.
O, mam już 2164 na zbiórce na remont. Love you so much.
Tak czy inaczej ona z Bojczytka chciała zrobić tego najgorszego, a ona wymyślała te pytania i się cieszyła jeszcze.
Jak to się
Cieszyła się, że Bojczytek to zrobił.
Dziękuję, Szczepan. Dobra, czekajcie, musiałem odpisać. Dziękuję, Ewcia.
chowana?
I Bojczytek otworzył Worda i pisał.
Nie, fajnie. A masz już to?
Mam, to jest za długie, a teraz się nie skupię, że nie chcę, wiesz, słuchać cały czas swojej rozmowy i tutaj gadać z wami.
Nie, no to wyjdziesz nas, stary, i bo to jest...
Ale właśnie nie działa mi wyciszenie. Całkowicie mi się live rozjebał. Nie mogę was wyciszyć, nie mogę was zaobserwować nawet.
A jakbyś się... Weź się przepal.
Szkoda mi tapów.
Kurwa, serio?
No i tych i top gifterów teraz, bo dzisiaj
Ja mam
Ej, to wyślij mi na IG to i ja to rzucę komuś i ktoś to znajdzie.
zaszaleli.
Chyba że nie chcesz tego likować całego.
Znaczy, to ma jeden z tutaj shoterów, więc może poproszę go.
lanelowo.
No.
Lanel to ma?
No.
Lanel, a ty jesteś na live? Dziękuję, święta krówcia.
A, no bo ja już z tych nerwów obgryzam paznokcie, no.
Ej, a może Lanel ten fragment po prostu rzucić, jak go znajdzie?
Jak znajdzie, tak.
No, to Lanel, jak jesteś ty Lanel? Bo jak jesteś, to czekaj, no może mi napisać na IG.
Ale gdzie to wrzucić?
Nie chciałem mówić wprost, że to Lanel ma.
A nie wrzucę.
Dobra, napiszę mu, dobrze.
A ja z nerwów obgryzam. Z stresu. Zajeram stres. Wiecie, no. Dopiero wyszłam.
O, dziękuję bardzo, co tu wleciało. Przepraszam, że nie zauważyłem.
A to też jest dobry pomysł, może kupię to.
To próbuję to nagranie ogarnąć. Już, już dziękuję.
Dobra. Okej.
A i wiecie, ktoś mi wysłał ten.
Nie, to święta krówcia tam wjechała.
Tylko że on tego legalnie puścić nie może, więc wyślę mi to i ja to wrzucę.
No ja nic nie mogę powiedzieć. Kochani, jak ktoś chce wpłacić coś na zbiórkę, to zapraszam. Jest filmik i tam jest link w komentarzu.
Dobra, to zajebiście.
Tylko ono to ma kilkanaście minut, więc myślę, że tak do pół godziny będziemy mieć gotowe.
Wiem, że wyłączyła komentarze, wiem. Wiem. Wiesz, że teraz mam osób 500 ludzi. To jest jakiś teraz popularny.
Już się skupiam na was.
Proszę.
Każdy proszę, żeby tapnął 3 razy w ekran, bo moderacja będzie blokować.
Popularna się czuję dzisiaj. Popularna i to bardzo.
Proszę nowa.
Rękawica? Zaraz, na 30 rękawica, kochani.
No właśnie, bo
Jest wszystko. Jest reniferek.
proszę tapować.
Na live jest teraz Majewski.
Jest reniferek, jest piernik, jest Mikołaj.
Ten, kto jest... Pani, ten, kto jest murem za Bojczytkiem, to...
No bo nie, bo wiecie co, ja wam powiem jedną rzecz. Ja dzisiaj nie mam zamiaru robić kontentu z Bojczitkiem i z Dominikiem. Tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu dla mnie to jest turbo knurewskie zachowanie, że Bojcitek został o coś pomówiony i Klaudia zamiast po prostu przeprosić i powiedzieć, że jest jak jest i rzeczywiście chciała się tego dowiedzieć, co w zasadzie nic by nie zmieniło, to próbuje z niego zrobić idiotę i kłamcę. To jest, ja czegoś takiego nienawidzę.
Dziękuję.
Zobaczcie, jakie mam ładne kinderki.
No, z Klaudią.
No i ona jeszcze powiedziała, że te moje rozmowy to jest na pewno AI.
Dziękuję.
No tak, to słyszałem, ja to słyszałem.
Ale sama się tym wkopała jakby.
Ale to jest w ogóle, bo ona tak myślała, zaprzeczała, to znaczy ona nawet nie zaprzeczała, tylko zmieniała temat albo próbowała zrzucić na ciebie odpowiedzialność, że przecież ty też byłeś ciekawy, że jakby tak rozmyć to najpierw, to się nie udało, więc potem wpadło jej do głowy, że przecież można było zrobić AI, więc wymyśliła, że to będzie AI w takim razie. To jest w ogóle masakra.
Ale naprawdę, my byśmy nie mieli co robić, tylko generować rozmowy ze sztucznym.
Tak jak wymyśla pytania, które ma zadać Bojczytek.
A tam były pytania o namiętne pocałunki. Dlaczego jeszcze Sebastian nie pocałował namiętnie z języczkiem? Co by zrobił, gdyby miał do wyboru ją albo tą...
Jeszcze ją albo ciebie chyba, nie?
Ale to chyba Bojczytek wtedy miał zapytać o to.
Sorry, nie mogę gadać, jadę na Ogrodową 3A w Wolbromiu. Pa! Julka i Marcin 5 złotych.
Czy Klaudia jest skrajnie egoistyczną osobą.
Dziękuję za donata.
Ja to wiedziałem od zawsze, ale teraz to po prostu tak jest tak naświetlone, bo tak strasznie to pokazuje, że ona w ogóle się nie liczy z innymi ludźmi, jeżeli coś jej nie dotyczy. Jeszcze teraz ma taki syndrom, ja mówię na to, że ona chroni swoje kocie, tak jak kotka, tylko że tym kocięciem jest Majewski. I jego też nie można w żaden sposób dotknąć, ani nic o nim złego powiedzieć, bo ona się boi, że go straci. Ona tak desperacko tej miłości pragnie,
No tak, ja jej tłumaczyłem wszystko, ale nic nie...
że jak cokolwiek się stanie, to ona się rzuca z pazurami od razu.
No, wiem.
No będzie, już tłumaczę, co się dzieje dla ludzi, których nie było. Jest nagranie od Dominika, jak Klaudia mówi,
Jak ja po prostu... No, mówi o tym, że Norberta robi.
żeby wrobić Bojcitka w to, że te pytania nie ona wymyśliła.
Dziękuję.
Dziękuję Święta Krówka, dziękuję Anenowi. I czekamy na po prostu nagranie.
I tam jest, jak ja mówię, Klaudia, to ty wymyśliłaś. Nie. Zróbmy, że Norbert coś tam, coś tam.
<laughs>
Masakra.
Czy Norbert też chciał wiedzieć, też chciał znać odpowiedzi na te pytania?
No to ona głównie chciała wiedzieć.
No tak, przecież ona się...
Ale widziałem też wczoraj, jak rozmawialiście, że jak ty powiedziałeś, że ja to mam nagrane, to ona tak na chwilę się jej zgłupło. I mówię, no na pewno. Przecież jest AI.
Dziękuję, Jessica.
No bo nie spodziewała się, że mogę nagrać coś, jakieś rozmowy.
No znaczy w tym środowisku to jest dość naturalne, że się nagrywa rozmowy. Bo
Znaczy, no, wcześniej nagrywałem, dopiero od paru dni.
ja na przykład z tym nie mam problemu, bo ja mówię to samo, jak z kimś rozmawiam prywatnie i to samo jak na przykład publicznie.
U Klaudii jest bardzo, wiesz, wersja rozbieżna, nie? No a to, że ona, jakby mówimy Klaudia, no przeproś po prostu Norberta i przyznaj się, że to zrobiłaś.
Ale tak, bo to by nie było...
Przepraszam za wszystko, co zrobiłam.
I czego nie zrobiła. Żeby zostawić furtkę na to, że tych pytań ona nie zrobiła, bo się totalnie nie potrafi do tego przyznać.
I czego nie zrobiłam.
Jestem ciekawy, czy to jest psychologicznie tak bardzo powiązane z jej taką narcystyczną, egoistyczną osobowością, że ona nie potrafi powiedzieć, że coś zrobiła, jak już raz powiedziała, że nie.
Ewela, poczęstuj się. Jak chcesz coś słodkiego, mam jeszcze tam Oreo. No i powiedziałem jej też, że jakby poszła do psychiatry i psychologa, to by nic się nie stało. No i czy uważasz, że jestem nieporadna? No to zapytałem, czy on uważa w takim razie, że ja jestem nieporadny, skoro ja na przykład co miesiąc mam wizytę z psychiatrą.
Znaczy, no właśnie to też należy, bo to jest to, że ona mówi, że jak ty jej sugerujesz psychiatrę czy psychologa, ona w taki sposób na to reaguje, to jest bardzo niezdrowe psychicznie, bo osoby, które to oglądają, mogą też pomyśleć, że pójście po pomoc do specjalisty to jest coś złego. A to jest całkiem normalne, bo jeżeli ktoś ma problemy ze sobą, to idziecie się leczyć. Jak was boli ręka, idziecie do ortopedy. Jak macie problemy mentalne, idziecie do psychiatry. To jest lekarz jak lekarz.
A ona myśli, że to wstyd. Po prostu.
Ale bo to jest taka mentalność średniowieczna. To było na przykład, wiesz, tam w latach 90. czy jeszcze, no myślę, że tak 30 lat temu.
Może dlatego, że jest z Wolbromia. No.
<laughs> Może po prostu Wolbrom jeszcze nie doszedł do XXI wieku.
Dzięki, Adam. Mariusz miał live'a o 14 z lotniska.
To jest możliwe.
Znaczy, no,